Grzegorz Drozdalski, rocznik 1984, lata nauki w drugim LO 1999-2003. Klasa matematyczno-informatyczna. Wychowawca Elżbieta Kargul. Nominacja do Nagrody Patrona Szkoły 2003. Absolwent Wydziału Politologii UMCS w Lublinie. Obecnie dziennikarz Supertygodnia Krasnostawskiego i Radia Bonton w Chełmie. W przeszłości pracował dla tygodnika Echo Krasnegostawu oraz portalu informacyjno-społecznego ikrasnystaw.pl.
Dlaczego zdecydował się pan na naukę w naszej szkole? Co się do tego przyczyniło?
Naukę w tej szkole rozpocząłem dlatego, że wiele dobrego słyszałem o drugim liceum. Była to młoda szkoła wówczas w środowisku. Decydującym czynnikiem była wizyta nauczycieli z tej szkoły w piątce w Krasnymstawie, gdzie się uczyłem. No ale to też wielu kolegów przyszło do tej klasy. Także trochę za nimi, trochę też opinie w środowisku zdecydowała o tym.
Czy mógłby Pan nam opowiedzieć coś więcej o tamtym czasie spędzonym w murach Norwida? Atmosferze, rówieśnikach, może nauczycielach?
No ja bardzo mile wspominam pobyt w tej szkole, naukę. Nigdy się nie zawiodłem. Po latach też śmiało mogę stwierdzić, że wybór tej szkoły to był strzał w dziesiątkę. W tej szkole poznałem moją przyszłą żonę. Atmosfera w szkole zawsze mi się podobała. Jako ciekawostkę mogę podać fakt, że to popiersie, które jest tutaj przed budynkiem, byłem jednym z uczniów, który jeździł po to popiersie. Tutaj ja i kolega z klasy zostaliśmy poproszeni przez ówczesnego pana dyrektora Edwarda Kawęckiego o pomoc. No, bardzo chętnie pojechałem. No, <laughs> można powiedzieć, że miło się wraca do tej szkoły, bo takie ciekawostki zawsze uruchamiają wyobraźnię i wspomnienia. Także myślę, że kto tutaj chciałby przyjść, to z pewnością będzie miał podobnie.
Czy było coś szczególnego, co było dla Pana ważne w trakcie nauki w drugim liceum ogólnokształcącym?
Byłem pozytywnie zaskoczony, że byłem nominowany do nagrody patrona szkoły. Zostałem doceniony za to, że udzielałem się w W uroczystościach, głównie też i w zawodach sportowych. No i ja byłem jedną z takich osób bardziej sumiennych, że każdego roku miałem bardzo wysoką frekwencję, więc być może to zaważyło.
Dlaczego został pan dziennikarzem?
Dziennikarzem zostałem, można powiedzieć, trochę z przypadku. Nie studiowałem dziennikarstwa, studiowałem politologię, co z dziennikarstwem, można powiedzieć, no to są dziedziny pokrewne. Gdy już po studiach szukałem pierwszej pracy, no nie wiedziałem, czym się jeszcze zająć w życiu, byłem zarejestrowany w Urzędzie Pracy. Była oferta pracy, przyjęcia na staż w lokalnej gazecie. Postanowiłem ją przyjąć. No i tak ta przygoda z dziennikarstwem, tak to nazywam, trwa do dziś.
Czym powinien się charakteryzować dobry dziennikarz?
Powiem Wam, że no, najważniejszą definicją dziennikarstwa, jaką usłyszałem do tej pory i przeczytałem, była to, zdaje się, opinia nieżyjącego już dziennikarza sportowego Pawła Zarzecznego, że dziennikarstwo polega na tym, żeby pisać o różnych rzeczach w taki sposób, żeby zainteresowało to potencjalnych czytelników, a jednocześnie mieć takie szczegóły, których nie ma nikt inny. Czyli po prostu można o danym temacie tak ciekawie rozpisać, nie po łebkach, ale skupiać się na przykład na różnych szczegółach. Nie trzeba gonić za sensacją, naprawdę ludzie też lubią czytać dobre, dobre rzeczy, także jeśli się coś napisze, no nie wiem, no niepopularnego, czyli coś, co ma wywołać krótki efekt, to na dłuższą metę to się nie sprawdzi. Najważniejsze jest też i budować relacje z informatorami, z ludźmi, którzy później chętnie udzielają informacji.
Czy w zawodzie dziennikarza jest coś, co pana odstrasza bądź przyciąga do tego zawodu szczególnie?
To jest bardzo dobre pytanie, bo ja tak mam codziennie. To nie jest tak, że ta praca jest mlekiem i miodem płynąca, bo tak jak odpowiadając na wcześniejsze pytanie, wymaga wiele czasu, poświęceń. Co mnie najbardziej cieszy? No myślę, że odbiór mojej pracy, że prawie już 13 lat pracuję, spotykam się z dowodami uznania, sympatii, chociaż no mówię, że no ja nigdy nie jestem łasy na zaszczyty, na jakieś tam godności. Cieszy mnie to, że ktoś mi podziękuje za to, że nawet jak jest trudny temat, to Został potraktowany, opisany obiektywnie, wiarygodnie.
A jakie pan ma zainteresowania bądź pasje, niekoniecznie związane z pracą?
Znaczy, może po mnie nie widać. Bardzo lubię sport, piłkę nożną, bardzo lubię też kinematografię. Osobiście, co wiąże się też z moją pracą, bardzo lubię montować materiały wideo czy audio z różnych wydarzeń, w których uczestniczę. No to nie tylko zdjęcia, ale właśnie teraz do radia nagrywa się rozmowy, a jeśli jest jakaś impreza, to nagrywam wideo i tam krótkie formy filmowe. No tutaj dodam, że jestem pod wrażeniem działalności Młodzieżowego Dyskusyjnego Klubu Filmowego Iluzjon, działającego przy drugim LO.
Czy ma pan jakieś historie związane z nauczycielami naszej szkoły?
No bardzo mam miłe wspomnienia związane z nauczycielami. Bardzo miło wspominam lekcje z panem Leszkiem Kluchem. Bardzo miło wspominam lekcje WF-u z panem Jerzym Weredą. Jeszcze jak ja kończyłem tą szkołę, nie było sali gimnastycznej. Bardzo lubiłem uczyć się języków obcych, angielskiego, niemieckiego. Język angielski mieliśmy w sali, gdzie teraz jest, no nie ma tej sali, jest przejście do sali gimnastycznej, do hali sportowej. Także tu zazdroszczę wam tego, że no ja skończyłem edukację w 2003 roku, a sala gimnastyczna rok czy 2 lata później została wybudowana.
Dobrze. No my chcielibyśmy podziękować za wywiad. Bardzo miło się rozmawiało i zapraszamy jeszcze raz kiedyś.
Bardzo chętnie, jeśli mogę się zwrócić do uczniów tej szkoły, absolwentów, przyszłych uczniów, absolwentów szkół podstawowych też. Zachęcam do nauki w tej szkole, bo ta szkoła ma swój klimat, pracują w niej nauczyciele, którzy jeszcze mnie uczyli i myślę, że od tamtego czasu, gdy ja kończyłem naukę w tej szkole, udoskonalili swój warsztat i potrafią w bardzo ciekawy sposób przekazać wiedzę. No i myślę, że szkoła jest bardzo dobrze postrzegana w środowisku lokalnym, więc ostatnia zdawalność matur z ostatnich lat świadczy o tym, że jednak warto w tej szkole się uczyć, bo mieć przepustkę dalej na studia wymarzone.